Witam, ja jestem mister Grzechuta, to jest kolejny odcinek z serii Sky Pyramid. Okej, tak się ostatnio przyglądam tej wyspie i tak myślę o niej. Ym, jedyną rzeczą, która mi się tutaj nie podoba, jest ta świątynia. Tak sobie myślałem, żeby może ją zburzyć i zbudować na jej miejscu coś innego, ale póki co nie mam pomysłu, co by mogło tam powstać, więc na razie ona tam zostanie. Um, ja coś wymyślę, co by można było w zamian tam zbudować. Oczywiście musi to być coś, gdzie mógłbym trzymać ten portal do Netheru, więc może coś e, bardziej przypominającego wejście do piekła niż jakaś tam świątynia. No i oczywiście trzeba wymyślić jeszcze jakieś wykorzystanie dla tej lawy, która jest obok tej świątyni, bo mamy jej dużo. Póki co żadnego planu do wykorzystania lawy nie miałem, więc trzeba będzie coś wymyślić. Okej, w międzyczasie tutaj nam farma kaktusów już ładnie działa. Całą ją wypełniłem tutaj kaktusami, które mi tam pospływały. Mam dziewięć przy sobie. Nie, prawie bym spadł do środka. <laughs> Musiał znowu rozkopywać. Już któryś raz z rzędu właśnie miałem sobie ustalić poziom trudności łatwy. No i tak, czym się dzisiaj zajmiemy? Wspominałem, że będziemy dalej wyzwania robić. Wejdźmy od tyłu. Lubię tak chodzić naokoło domu <laughs> jakoś, jakoś tak dziwnie. Wolę sobie naokoło chodzić niż przez dom, ale cóż. Dobra. Co nam tu zostało? E, tak sobie przeglądałem wcześniej te zadania i doszedłem do wniosku, że zostało mi je tylko trzy do wykonania. Chyba. E, mianowicie chodzi mi tu o... Mm, gdzie to było? Nie to, nie to. Dobra, e, zbierz dwadzieścia pereł Endermana, jeszcze... O, zrobić co najmniej dziesięć innych platform, tego jeszcze nie mam wykonanego. No i zadanie, którym dzisiaj się zajmiemy, zbuduj wieżę do najniższego poziomu. Czyli właśnie e, udamy się do miejsca, gdzie chcę zbudować tą wieżę. Jeszcze na koniec zostawiłem sobie takie małe, e, małe zadanko, które nie jest e, obowiązkowe do wykonania. W ogóle nie ma takiego zadania, ale ja je sobie wykonam. Te owce mi dalej uciekają, mimo że tutaj zapełniłem całą tą ścianę. Nie wiem, po prostu nie wiem, jak one to robią. To jest, kurde, niemożliwe, że one uciekają. Jakbym zatkał całą ścianę, zrobił z drewna czy z czegoś i tak by mi uciekały. To jest po prostu dziwne.
Mm, tutaj trawa mi się jeszcze nie przesiała. Trzeba ją troszkę tutaj przystrzyc. Ona sobie będzie rosła ładnie. Okej, no i jak widzicie tutaj zrobiłem już ładne chodniczki, fontanny mamy, jakąś nieskończone źródełko. Em, I tak, mówiłem, że przyniosę fabrykę kobla tutaj na tą wyspę, że gdzieś ona na którejś platformie będzie. Jednak tak nie zrobię. E, podoba mi się po prostu fabryka, która tutaj stoi. Jak ją zniszczę, to będzie tak pusto trochę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Chociaż może by lepiej było, jakbym ją przeniósł, bo by nie zasłaniała tej farmy um, hodowli zwierząt. No nie wiem, pomyślimy nad tym. Póki co muszę wymyślić, co jeszcze tam zrobić na odnóżach tej piramidy. Okej, wybaczcie to małe cięcie. Ehm, na czym to skończyłem? Chyba wspominałem, że tutaj mm, zamiast tej, tego nieskończonego źródełka wody, w sumie nie zamiast, tylko po prostu trzeba będzie je przerobić. Bo tak średnio mi się podoba. Nie pasowało tutaj zrobić źródełka dwa na dwa, więc musiałem zrobić trzy na trzy, ale tak nie bardzo, nie bardzo mi to tutaj pasuje, muszę e, coś pokombinować z nim. No ale w każdym razie, dzisiaj wspominałem, zajmiemy się tą wieżą najniższego poziomu. Tak więc mam tutaj przyszykowane trochę kobla, e, drabinki, które mi się przydadzą. No i e, planuję tą wieżę zrobić tutaj. Schodzimy sobie ładnie na dół. Jak widzicie, mamy już taki tunel. Tutaj ten tunel biegnie przez środek piramidy, którą budowaliśmy ostatnio chyba. Jak widzicie, tu jest nasza piramidka. Mm, więc myślę, że fajnie to może wyglądać piramida na takim, na takim słupie, aż do samego e, dołu. Tutaj, żeby fajnie zejść sobie na dół, musimy zrobić dziurę, przez którą woda będzie leciała i w razie czego można zawsze się podtrzymać na tej wodzie, żeby nie spaść po prostu. I tak, tutaj musimy sobie zniszczyć, kurde, spadł mi ten kobel. Zniszczyć tego kobla, czemu on się nie zniszczył? Ale lag był. Na jakim poziomie jesteśmy? sześćdziesiąt cztery, czyli trochę tego kobla będzie trzeba zużyć na... Mm, na tą... Kurde, muszę sobie do ekwipunku włożyć kobla. E, na tą wieżę. Kurczę, mam tak zapchane wszystko, że... Tyle tego mam, bo planowałem zrobić parę rzeczy w tym odcinku i wszystko sobie do ekwipunku włożyłem, zamiast gdzieś to zmagazynować. Okej, to będzie wyglądało mniej więcej w ten sposób. W środku wieża będzie miała wymiary trzy na trzy. Wysokość no, będzie miała <laughs> aż do samego dołu. Nie wiem dokładnie ile kratek, ale coś około siedemdziesięciu z tego co pamiętam, bo sobie to wyliczałem jakoś, żeby wiedzieć ile kobla nakopać mniej więcej. Nakopałem chyba piętnaście staków i myślę, że to powinno wystarczyć. Z tego co wyliczałem, potrzebne jest ponad dwanaście do zbudowania. Em, Dokładnie dwanaście staków by było potrzebne do zbudowania takiej, yy, takiej wieży, tylko że o wysokości sześćdziesięciu czterech kratek. No to jest trochę więcej kratek, tak więc dokopałem jeszcze trzy staki. Mam nadzieję, że mi to wystarczy. Jeśli nie, no to sobie ewentualnie dokopiemy. No i tak, zazwyczaj jak to robię, zazwyczaj jak robię coś takiego długiego i e, monotonnego, to sobie przyspieszam, tak więc i tym razem nie obejdzie się bez tego, więc no, wrócimy za chwileczkę.
Okej, jak widzicie, nasz tunel, nasza wieża jest, jest już gotowa. E, można by było coś takiego fajnego wymyślić, że na dole by była woda, do której można by było skoczyć, no i z powrotem byśmy mogli sobie wychodzić na górę drabinką. Czemu nie? Coś takiego się obmyśli później. Póki co zostanie tak jak jest, trzeba jeszcze zniszczyć tutaj tę tą platformę, która tutaj jest. Nie, nie jest ona potrzebna, więc po co ma tutaj być? Dobra. Pochodnie sobie zbierzemy. Ok. I zejdźmy może sobie na dół. Zobaczymy, jak to od dołu wygląda. Budowa tej wieży nie obyła się bez problemów. Jak widzieliście na nagraniu, udało mi się tutaj nawet zginąć. Ale cóż, zadanie wykonane, dostaliśmy się na najniższy poziom. Jestem teraz na pierwszym poziomie. No nie dało się dotrzeć do zerowego, bo na zerowym już oczywiście budować nie można. Jeden klocek niżej już jest nicość. Tak więc zadanie wykonane. Zbudowaliśmy wieżę do najniższego poziomu w Minecrafcie, jaki jest na razie. Może kiedyś zrobię, że będzie można na minusie do iluś tam dotrzeć. Nigdy nie wiadomo, jak na plusie zwiększyli, to na minusie może też. Okej, no i teraz... Teraz, teraz. Eee, pewnie widzieliście wcześniej, że w ekwipunku miałem biblioteczki, które straciłem przez to, że zginąłem, że spadłem to na, na dół tej wieży. Em, tak, miały one mi posłużyć do zrobienia takiego fajnego kominka mm, w, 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 w domku. Żeby po prostu ozdobić kominek. Jednak skoro straciłem, to nie ozdobimy sobie kominka, który planuję tam zrobić. Ale kominek oczywiście jak najbardziej może powstać. Nie ma przy tym żadnych przeszkód. Wciąż mam kamień, dzięki któremu zbuduję sobie ten kominek. Um, no i okej. Chodźmy na górę, bo na górze planowałem, żeby on powstał. Weźmy sobie do ekwipunku kamień. Kominek będzie stał w tym miejscu i będzie on wyglądał w ten sposób. Tutaj po bokach byłyby normalnie biblioteczki, które straciłem, ale cóż. Tutaj zrobimy sobie dziurę. Tu będzie ziemia.
I tu będzie sadzonka. Tak, to jest nasz kominek. Um, powiem wam taką ciekawostkę, że kiedyś jak grałem sobie w Minecrafta parę lat temu, znaczy może nie parę, bo parę lat temu to Minecrafta nie było, ale tak nie wiem, z rok temu, półtora, zanim jeszcze zacząłem nagrywać, e, wtedy budowałem sobie taki kominek i ogień zawsze mi spalał domek, bo miałem drewniany dach i po jakimś czasie już tego dachu nie miałem, więc postanowiłem zamiast ognia wsadzić sadzonkę i to nawet w sumie fajnie wygląda, chociaż lepszy efekt jest z dębową sadzonką. Mm, to myślę, że, że tak, że nie jest źle. Zrobimy sobie takie coś. Tych pochodni jest tutaj za dużo, tak myślę. O, tak lepiej. Dobra, jeszcze tutaj trzeba będzie to ozdobić, jakiś, jakiś obrazek tutaj damy nad nim, po bokach tej biblioteczki, które mówiłem, tylko muszę skóry nazbierać trochę, trzciny mam wystarczająco, więc tak. No i to w sumie na tyle by było w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podoba. Pokażę wam tutaj jeszcze tą wieżę, jak ona wygląda stąd. Stąd ją chyba najlepiej widać. Chociaż dobrze by było się przespać, bo ona nie jest oświetlona od zewnątrz i słabo ją będzie widać. Więc chodźmy na górę. Hmm. Co my tu mamy w ekwipunku? Właśnie, nie wiem skąd mi się wzięły torbiele z atramentem. Jak budowałem tą wieżę, to tak znikąd nagle zauważyłem, że z wody tam z góry leci e, kałamarnica. Nie wiem skąd ona się tam w ogóle wzięła. Może w tej fontannie się zespawnowała, o. Możliwe. Nie wiem. E, w każdym razie nasunęło mi to pomysł, żeby... Enderman, lol. Nasunęło mi to pomysł, żeby e, zbudować taką jakby farmę tych kałamarnic, bo na Skyblocku robiłem również takie coś, więc tu też możemy takie coś zrobić. Skoro zadania już prawie pokończyłem, to możemy zająć się takimi rzeczami mniej związanymi z zadaniami. W sumie w ogóle nie związanymi z zadaniami. Eciek, gdzie uciekasz? No, chciałem perłę pozyskać. E, ja w sumie ostatnio mówiłem chyba, że mam pięć pereł Endermana, więc połowę już zebrałem. Jednak się okazało, że źle przeczytałem i tam jest napisane, żeby zebrać dwadzieścia pereł Endermana. Chyba. Więc to zadanie też nie jest wykonane. E, nawet w połowie, w jednej czwartej jest wykonane. Myślałem, że tylko dziesięć trzeba, jednak nie, okazało się, że dwadzieścia. No i muszę pozbierać te dwadzieścia pereł, chociaż jak wspominałem chyba jakiś czas temu, że nie wykonam pewnie tego zadania na Skyblocku, również go nie wykonałem, bo nie chce mi się siedzieć na tej mapie specjalnie zbierać pereł.
No chyba że uda mi się je zebrać w czasie, kiedy będę budował coś innego, czyli po prostu będę prowadził tą serię. Jeżeli wykonam wszystkie zadania, już nie będę miał pomysłu na rozbudowę tej mapy i nie zbiorę tych pereł, to nie będę specjalnie siedział tutaj i ich tutaj dropił. Więc dobra, myślę, że to było na wszystko w tym odcinku. W przyszłym... W przyszłym, co zrobimy w przyszłym? Hmm. A trawa szybko rośnie. Już niedługo mi tutaj się zasieje. Okej. W przyszłym... Myślę, że może zrobimy sobie... Albo nie. Nie, nie, nie. Nie wiem, jeszcze, jeszcze się zastanowię. Póki co, to by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli chcecie wiedzieć, co będzie w przyszłym odcinku, to po prostu obejrzyjcie przyszły, przyszły odcinek. Proste i logiczne. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapkę w górę. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, no i cześć.